Halo, halo, cześć, siemanko, początkujący graczu w C S dwa. Jeżeli chciałbyś być lepszy w tą grę, a dopiero zaczynasz swoją karierę sportową, to ten film jest właśnie dla ciebie. Więc nie przedłużajmy i lecimy z tym filmem. Także przejdziemy sobie najpierw od porad ustawieniowych, aż po, aż po porady w grze. Także zacznijmy sobie od ustawień. Drogi graczu, jeżeli dopiero co włączyłeś sobie grę i masz defaultowe ustawienia, to przejrzyj sobie, dam ci parę poda-, porad, co może być dla ciebie dobre. Po pierwsze, jeżeli także jeżeli lubisz sobie zagrać na rozciągniętej rozdziałce, albo widzisz, że ktoś tak gra, to nie musisz się nim kierować, ponieważ tym rozdziałka jest bardziej rozszerzona, tym modele są większe, ale poruszają się szybciej. To jest różnica pomiędzy, y, rozdziałką cztery na trzy a szesnaście dziewięć lub szesnaście na dziesięć. Jeżeli masz swoją optymalną rozdziałkę monitora, przeciwnicy nie będą jakoś więksi, ale będziesz widział ich proporcjonalnie i ich ruch będzie naturalny. A jeżeli będziesz miał rozdziałkę cztery na trzy, ok, będą więksi, może będzie lepiej trafić, ale pamiętaj, tym szerszy ekran, tym postacie poruszają się szybciej i będzie ci trochę ciężej w niego trafić. Y, moim zdaniem, ponieważ sam grałem dużo na cztery na trzy i przechodząc na szesnaście na dziewięć, po prostu mi się lepiej gra, to jest moja opinia, także przejrzyj sobie te dwie rozdziałki cztery na trzy i szesnaście na dziewięć, potrenuj sobie na, polecam wam tutaj mapę, jest to mapę z warsztatu Steam i nie, tą. Jest to Aimbot, Aimbot, Aim Training. Bardzo polecam tą mapę, ponieważ tutaj możecie sobie spojrzeć, y, od, y, patrzeć rozdziałki, czy faktycznie coś jest szybciej, czy lepiej wam się trafia na głowę na cztery na trzy, czy rozciągniętej, czy może na normalnej. Dobrze, teraz przejdźmy sobie do ustawień zaawansowanych. Tutaj jest trochę mała zagwozdka. Także zacznijmy sobie od początku. Zwiększ kontrast graczy. Ogólnie to ustawienie, y, ogólnie to ustawienie powinno się włączyć, ponieważ, ponieważ w jakimś tam momentach możesz gracza lepiej widzieć i lepiej sobie widzieć kogoś, a nie zmniejsza to jakoś klatek, po prostu, y, będziesz w jakiejś sytuacji może lepiej kogoś widział. Y, nie jakoś bardzo to tam troszkę pomaga, ale ja polecam ją włączyć. Tutaj synchronizacja pionowa to musicie sobie od razu włączyć, ponieważ to jest bardzo niefajna opcja, ona redukuje wam klatki do waszego monitora. Nie grajcie, nie polecam. Bardzo to gra jest wtedy Taka zmulona, tak jakbyście w slow-mo grali, o, właśnie w ten sposób. Tutaj nic wam nie potrzeba. I tryb niskiego opóźnienia Nvidia Reflex. Ogólnie polecam wam wziąć sobie tą opcję na włączoną, yy, nie z boostem, chociaż możecie sobie to popatrzeć. Yy, włączona jest najlepsza, optymalna. Włączoną klatki. Tu jest, tu jest dopiero coś. Yy, ja ogólnie polecam wam wziąć sobie na ilość hercy waszego monitora, ale jeżeli macie sześćdziesiąt herców lub siedemdziesiąt pięć herców, to dajcie sobie ten mnożnik więcej, ponieważ wyższe klatki na monitorze z mniejszymi hercami robią różnicę. Przegrywając, grając sobie na sześćdziesięciu klatkach w monitorze sześćdziesięciohercowym, będzie to takie, takie mniej płynne, a jeżeli ten, zwiększycie ten próg już do stu dwudziestu pięciu klatek na sekundę przy moni-, przy monitorze z sześćdziesięcioma hercami, zobaczycie większą płynność i wasz refleks będzie lepszy. Także jeżeli macie sześćdziesięciohercowy, to ustawiacie sobie sto dwa pięć około, to jest bardzo dobre, dobre klatki na sześćdziesiąt herców. Jeżeli macie już powyżej, czyli siedemdziesiąt pięć, to już też te sto osiemdziesiąt, a jeżeli macie monitor dwustu, dwustu siedemdziesięciohercowy, to po prostu sobie ustawcie do jego hercy. Po prostu nie trzeba nic więcej dawać, po prostu ile macie hercy i tyle. Szablony. Tu już jest trochę więcej. Ogólnie anti-aliasing to jest taka opcja, która wygładza wam, wygładza wam kształty, yy, wygładza wam kształty postaci. Czyli na przykład y, u mnie ta postać nie jest poszarpana, jest ładna. I kiedy ktoś mi wychyli, nie zmylę się i będę wiedział, że to jest ona, bo że wychyli się piksel, ale nie postać. Zobaczcie kawałek piksela, nie jego. Także polecam mieć to na cztery M S A, ewentualnie dwa, jeżeli macie słabsze komputery, ale ja polecam cztery. Nie mam jakiegoś super komputera, ale cztery wystarcza. Ogólna jakość cieni. Ogólnie y, cienie w, w C S dwa są bardzo przydatne, ponieważ na niektórych mapach i mapach, na których jest jasno, możecie zauważyć cienie postaci, które mogą wam bardzo pomóc. Także polecam na wysokich grać tutaj. No chyba że macie słabszy komputer, a nie przeszkadza wam podzierane po prostu takie szarpate cienie, to wam to nie przeszkadza, to sobie właśnie średnie. I dynamicznie cienie to jest opcja, która bardzo pomaga, ponieważ ona dodaje wam cienie. Yy, po prostu, jeżeli macie taką lampę tutaj, to wasz, to wasza postać będzie rzuciła cień. Kiedy macie tylko słońce, tutaj nie będzie żadnego cienia. Nic, totalnie żaden cień. Gdzie ja go mam? Bez tej opcji nie macie cieni. Macie po prostu zwykły cień, tutaj taki, o, tego nie macie.
Także polecam to sobie na wszystkie. Szczegóły modeli tekstu. Ogólnie tą mm, opcję powinno się dać na wysokie, ponieważ jeżeli macie ładne skinki w ogóle, to raczej chcielibyście, żeby te skinki były jak najładniejsze, jak najlepiej się świeciły i w ogóle. Także polecam na wysokie. No chyba że wam nie przeszkadza, bo macie słabszy komputer, to średnie. Ta opcja zabiera troszkę klatek. Także wysokie to dobre ustawienie moim zdaniem. Filtrowanie tekstur to ogólnie to już jest w granicach waszego komfortu. Jak jeżeli nie przeszkadzają wam po poszarpane tekstury, to możecie sobie w ogóle to wyłączyć albo tam na dwa wziąć. Ewentualnie trójliniowe. Ale jeżeli jesteście takim graczem jak ja, który nie chciałby widzieć poszarpanych tekstur i jednak kuje was to trochę w oko, to polecam razy cztery, razy szesnaście nie ma sensu po prostu. Widziałem razy cztery i praktycznie nic tutaj nie ma, jest bardzo ładne tekstury. Także dobrze. Detale shadera. Ogólnie te ustawienia detale shadera i cząsteczek są od jednej, od jednej opcji. Że tam w palaku będziecie więcej widzieć, ale ja testowałem sobie te ustawienia i nie wpływa to bardzo na y, płynność rozgrywki i na widoczność. Także, ale zabiera troszkę F P S-ów, także polecam sobie te dwie opcje na niskie. Ja już gram długo na takich ustawieniach i jest bardzo dobrze. Yy, okluzja otoczenia to w ogóle wyłącznie. Ta opcja jest w ogóle wam niepotrzebna, jeżeli chcecie być bardzo dobrymi graczami. High Dynamic Range to na wydajność wam polecam. Jest to technika Dynamic Range, czyli szeroki zakres dynamiczny H D R. I tutaj macie tam lepsze cienie, wasza rozdzielczość będzie bardziej taka ładniejsza, będzie, ładniejszy będzie C S, ale stracicie na klatkach. Jakby nie polecam, naprawdę. Wydajność to jest optymalne ustawienie. Gra wygląda ładnie, schludnie, nie jest przesadzona i macie dobre klatki, także polecam. Fidelity F X Super Resolution. Ta opcja ogólnie, y, jeżeli macie słabszy komputer, to jest opcja dla was, ponieważ ona zmniejsza wam trochę y, rozdzielczość waszego ekranu. Także jeśli chcecie mieć trochę więcej klatek, jeżeli was komputer na serio nie wyrabia, to weźcie sobie jakość ultra. Nie zjeżdżajcie niżej, po prostu ta gra będzie bardzo brzydka i nie będziecie mogli w nią grać. Jeżeli macie już dobry, taki dobry komputer mniej więcej i te ustawienia wam nie przeszkadzają, to weźcie sobie tutaj na wyłączone. Po prostu będzie wa-, wasza rozdzielczość, nic nie będzie skalowane. Obraz. Też przejdźmy sobie do jasności gry. Ja ogólnie polecam wam w okolicach od dziewięćdziesięciu do stu dziesięciu, więcej po prostu jest, nie ma sensu i niżej też nie, bo chcielibyście widzieć więcej, tak?
Wasz celownik też jest ważny, także ja ogólnie polecam wam robić sobie albo celownik kropkę, albo takiego właśnie iksika, tylko bez kropki. Są bardzo dobre celowniki i pole-, polecam wasz styl, styl celownika oryginalny, ponieważ kiedy strzelacie, wasz celownik się leciutko rozchodzi. Nie tak bardzo jak przy klasycznym, ale rozchodzi się leciutko, kiedy wtedy możecie wiedzieć, jak duży jest wasz rozrzut. Także polecam to włączyć. Dobrze, przejdźmy sobie teraz do ogólnych porad w C S-ie. Jak grać, jak celować, jak pikować, no i takie tam. Naprawdę będzie dotyczyła na temat recoilu w A K czterdzieści siedem. Ponieważ ta broń ma bardzo złożony rozrzut i trzeba się go nauczyć kontrolować, ponieważ normalnie nasz kałach strzela w ten sposób. Pierwsze parę kul, zobaczcie sobie, pierwsze parę kul są nawet celne, tak? Raz, dwa, trzy, z pięć kuli, które są celne, reszta leci po prostu jak chce. Także tutaj wam pokażę pierwsze pięć strzałów sobie. Zjeżdżajcie troszkę w dół, to będą równi, a następne już lewo, prawo i lewo. Wtedy wasz recoil będzie wyglądał tak. Ja jeszcze też muszę to dopracować, ale będzie wyglądał około tak, że kule będą się zbierały w takim oto miejscu. Także więcej trafi w B. Jeżeli wychodzicie sobie w ten sposób i nikogo nie ma, chcecie zaplantować bombę, to zazwyczaj plantujcie sobie tutaj w rogu w ten sposób i kryjecie sobie wtedy z apartów lub plantuj. Plantujcie na środku po prostu, ponieważ w ten sposób, jeżeli ktoś wyjdzie do defusa, to będzie musiał to będzie musiał spojrzeć na wszystkie pozycje dookoła. A my możemy siedzieć gdziekolwiek tylko chcemy, ponieważ bomba kiedy jest na środku, możemy wyjść i z każdej strony ją piknąć. Także ktoś wychodzi, patrzcie, widzicie? I nie wie, o co chodzi. On patrzył do przodu, następny patrzył okno, a ja byłem za karem. To na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że moje porady wam się przydały. I zostawcie subika na kanale, aby wesprzeć mnie. Dla was to nic, a mi to bardzo pomaga.